Nawet jak Widzew przegra, bo to się zdarza. Raz się jest na wozie, raz pod wozem, to jest sport. To jest sport. Akurat miał układy, układziki Lech i wyszło, no.
Jest pan na pewno fajnym dziadkiem, ale niech pana Martusia w końcu przestanie dawać. Niech pan idzie do rodziców do.
Nie, naprawdę, nie mów tak na moją Martusię, bo to jest bardzo brzydko to, co ty mówisz. To jest bardzo brzydkie zachowanie. Naprawdę. Przejdź sobie do innego kanału, jeżeli tak ci bardzo zależy na tych głupich tekstach, to sobie przejdź, to zobaczysz, jak cię potraktują. Tu nie masz też wstępu do tego kanału, jeżeli jesteś taki. Bo tu jest mój kanał, ja ustalam warunki. Ja ustalam warunki, że ty dzisiaj możesz być, a jutro cię w ogóle nie wpuścimy, już w ogóle nigdy. Bo to zależy od nas.
3 złote.
I cię zablokujemy.
Cały czas unikasz mówienia prawdy o tym, co grzebałeś w Tupolewie 9 kwietnia, do tego PiSem cię ukarze.
Nawrocki to sobie może karać. Nawrocki to niech się cieszy, że jeszcze wszystko jest normalnie, że was się traktuje po normalnie, tak jak fajnych, normalnych ludzi. Ale wy fajni, normalni ludzie nie jesteście. Ci wszyscy, co popieracie tego pana Nawrockiego, trudno was nazwać fajnymi ludźmi. Nie wiem, wy jesteście nawiedzeni jacyś. Nie wiem, jak was nazwać w ogóle. Ale ja nie wnikam to, to jest wasza sprawa, wasze sumienie, jak sobie, no, ta Polska nasza pościeli, tak będzie spała. Tak będzie spała, bo dwa razy już się udał przekręt, teraz trzeci raz nie możemy do tego samego dopuścić, żeby się stało to samo. Tam była 6%, teraz jest 10% i żeby wygrał ktoś, kto nie powinien wygrać. Jedyny właściwy na prezydenta to jest Rafał Trzaskowski, po prostu jest najmądrzejszy. Jest najmądrzejszy z nich. Ja wiem, że się niektórym z was to nie podoba, ale trudno.
3 złote. Obsrany kutasie, masz spermę sąsiada na ryju, twój stary.
Za posadzenie brzozy w Smoleńsku 9 kwietnia o 8 rano.
Mój tata nikogo nie mordował, akurat miał takie szczęście, że nie musiał nikogo zabijać. Naprawdę nie. Bo był na bandy UPA. I akurat miał takie szczęście, że nie musiał nikogo zabić. Po prostu miał. Miał farta i tyle, ale jak zastanawiał się nieraz, jak był ze mną, co by było, jakby było, żeby musiał wybierać, to mówi, no niestety, musiałbym wybrać życie i tyle, żeby wrócić do mamy, do swojego rodzeństwa, to musiałby, wybór miał tylko jeden. Musiałby się bronić, bo obrona własna by była, no. No ale akurat nie miał takiego czegoś i to miał szczęście, po prostu miał farta, że nikomu krzywdy nie zrobił, no bo jak? Ale on by krzywdy nikomu nie zrobił. Jeżeli ktoś by go zaatakował, to by było w obronie własnej. To by była obrona własna, no. I tyle, no. Ale wy tego nie rozumiecie. Tamtych czasów nie rozumiecie i marzą wam się teraz te współczesne, żeby takie same były. Żeby Polak Polakowi był wilkiem. A wy wiecie, że to jest coś strasznego. To jest straszne, że ty nie wiesz, kto jest kto i to jest najgorsze. W takim czymś to się, takim bałaganie to się zdarza, że swój swojego zabija. Bo nawet nie wiesz, kto to jest i idziesz. Bo ci się wydaje, że to jest wróg, bo tak wygląda jak wróg, a co możesz wiedzieć o kimś, że jest wróg? Albo nie jest? Po wyglądzie? Na pewno nie. To jest po prostu, no, człowiek jest człowiekiem. Takim samym. My jesteśmy wszyscy równi. I naprawdę zachowujmy się jak, no, przyzwoici ludzie. I nie skaczmy sobie do gardeł, bo to jest chore i głupie. To jest bardzo chore i bardzo głupie. To takie highwaya zachowanie, naprawdę tej jego grupki całej, tej oszalałej takiej na punkcie highwaya, że on taki boski jest. No ja wiem, że dla nich jest, ale dla mnie to on nie jest. Dla mnie to jest normalny człowiek. Normalny. Nie żaden święty, tak jak go traktujecie, że on jest wyjątkowy. Nie. On jest taki jak wy, dokładnie, taki jak ja.
Tylko że po prostu mu odbija coś tam, no nierówno pod sufitem i on jest po prostu fanatyk. Fanatyk kogoś, czegoś tam, no jakiejś ideologii. A ja nie jestem w żadnej ideologii, bo tak naprawdę to ja mam swoje zdanie i ja się tego zdania trzymam. I nie mam zamiaru zmieniać dla kogoś. I nawet i do konfederatów też nic nie mam. Oni też do mnie nic nie mają, bo ja mam prawo mieć swoje poglądy. Oni mają takie, a ja mam inne. No i my się musimy porozumieć i dogadać się, po prostu dogadać. Bo bez rozmowy to się nie da. Bez dialogu. To musi być dialog Polaka z Polakiem. Musimy wybrać mniejsze zło, a mniejsze zło to jest Rafał Trzaskowski, po prostu. Pan Braun, pan, no, ten Mentzen, to oni nawet nie mają polskie nazwiska, ale to już nieistotne jest, czy mają, czy nie. W każdym razie nie są za dobrzy ludzie, no. Naprawdę nie są. Jedyny, kto jest dobry, to jest pan Tusk i nie gadajcie, że miał dziadka w Wehrmachcie, bo to jest głupie. Tam były takie czasy, że kiedyś ten, no, Kaszuby, ta Pomorze to było niemieckie i tam byli Niemcy, no i wcielali do Wehrmachtu tych ludzi miejscowych. A jak oni nie szli, no to mieli kłopoty, bo mogli zabić całą rodzinę, wybić.